Cześć, witam Cię na moim kanale. Dziękuję, że jesteś ze mną. Dziś udało mi się zdobyć do pokazania dzięki sklepowi internetowemu ROZEGROUP na Allegro. Bardzo polecam tego Allegrowicza. Fajne rzeczy posiada i w przystępnych cenach. A więc tak, dzisiaj gwiazdą jest ten oto miernik profesjonalny. Niektórzy by to nazwali próbówką, tylko że do końca to próbówką nie jest, bo posiada możliwość, zresztą co zaraz zobaczycie, wiele, wiele więcej niż zwykła próbówka. Więc tak, instrukcja, no to wiadomo, standardowa, po języku chińskim i angielskim. Dzięki temu sklepowi, co mówiłem na początku, ROZEGROUP, posiadają instrukcję obsługi w języku polskim w formie elektronicznej. Więc przy zakupach można poprosić i taką otrzymać. A więc tak, co w zestawie? No to instrukcja, długopisik Aneng A3008. Bardzo fajny sprzęcik. Nawet można nosić przy kieszeni przyczepione. Mniejsza o to. Zestaw końcóweczek. O, jedna uciekła. Wszelkiego typu. Oj, co to się dzieje? Jedna nie chce wyjść. Za dobrze jej się w woreczku zrobiło. Końcóweczki różnego typu. Nawet żabka jest. To jest tak. I proszę Państwa, kabelek, który po przyłączeniu do tego oto miernika robi go ze zwykłej próbówki profesjonalnym multimetrem. Bardzo małych wymiarów, mieszczący się w kieszeni. Także fajna sprawa. Pudełeczko z fajną wytłoczką, można malutkie, ale to najmniej istotne tutaj. A więc tak, co tu jest? Jedna bateryjka mała, AA. Więc wkładamy. O, ożył. Posiada trzy przyciski. Pierwszy do przełączania między wykrywanie na przykład fazy.
Po przytrzymaniu dłużej załączamy taką oto latareczkę, która w ciemnych miejscach, gdzie musimy wykonać jakieś pomiary, doświetla miejsce pomiaru. Fajna rzecz. Wyłączamy. Drugie to jest zapamiętanie ostatniego pomiaru. I trzecia to jest tak, włączanie, wyłączanie. Fajny kolorowy wyświetlacz. Standardowo ono jest w trybie auto. I tak, prąd stały, prąd zmienny, pojemność, test diody, temperatura, o, Fahrenheity, tam były stopnie Celsjusza, herce, to będziemy sobie sprawdzać, no i tryb auto. Więc jedziemy. Końcóweczki, no to są fajne rzecz, bo są wykręcane. Można sobie zmieniać właśnie na te, co tu dostaliśmy też w zestawie. My będziemy korzystać ze standardowej, tylko zdejmiemy sobie przysłonkę, bo jest taka możliwość. O, to jest tak. Przełączamy sobie, proszę Państwa, na szukanie fazy, bo do tego pierwsze próbówki były stworzone. U, fazy brak. O, faza jest. I świeci na czerwono jeszcze dodatkowo ostrzegając. No i przy zero. Super, działa. To jest do tego, co było stworzone. Teraz, proszę Państwa, przełączymy się na tryb auto. Tak. Dopniemy sobie zasilacz. Niech się uruchomi. Weźmiemy sobie kabelek, też zabezpieczone, żeby nie zabrudzić końcóweczki, jak i przednia, tak i tylnia. O, ale bym uderzył. Podpinamy. I teraz stworzyliśmy oto multimetr. Więc tak, weźmy sobie na początek duży kondensatorek. On jest o pojemności 100 mikrofaradów. Dobra, zobaczymy, czy w trybie auto sobie poradzi, bo tryb auto nie zawsze idealnie sobie różne sobie funkcje przełącza, ale to, co nas interesuje, to sobie przełączymy ręcznie. Po co czekać, żeby się maszyna... O, było, minąłem. Jest.
102,8, czyli miało być 100 jest 102,8, czyli jest dobry kondensatorek. Weźmy sobie jakiś mniejszy. Tu mam takiego malutkiego, ale o pojemności 470 mikrofaradów. 442. Ładnie. Dobrze. Teraz sobie przełączymy na test diody. Chyba że spróbujemy jeszcze w trybie auto. Ok. Albo jeszcze, o, wiem, co sprawdzimy. Za dużo rzeczy chciałbym pokazać, a za mało czasu jest. Więc takie po prostu na szybko. Jest napięcie w sieci 230. A teraz na przykład chcielibyśmy zobaczyć, ile herców ma nasz prąd zmienny. Ten z diody, temperatura, Fahrenheit, herce. Jest. 49, 97 Hz. Bardzo ładne. To było to, co chciałem na początek. Dobrze, wracamy dalej. Teraz weźmiemy sobie opornik. Kurczę, nie rozłożyłem sobie trzeciej ręki i troszeczkę muszę się gimnastykować, ale mniejsza o to. Zobaczymy, co z automatu. Jest. Miliomy. Bardzo ładnie pokazuję. Weźmy sobie inny, taki większy. Tutaj sobie jednak trzeba mu pomóc. No i co najważniejsze, przy prądzie zmiennym jest True RMS. To jest bardzo fajna funkcja. Do amatorskiego zastosowania nie, ale do profesjonalnych już zastosowania jak najbardziej. Temperatura, herce. Gdzie to mam? Gdzieś 1,0 ohma. Dobrze. Tak, jesteśmy przy teście diod. Oj, uciekła. Tak to jest, jak się nie chce rozłożyć pomocnej trzeciej ręki. Albo coś źle podłączam, albo zwieram, bo... O, jest. I ta dioda jest 1,8 V. Dobrze. Weźmiemy jeszcze diodę prostowniczą. I ona jest 0,54 V. Dobrze. Test zwieralności to było słychać nawet. O, bardzo ładnie piszczy. Dobra. I jeszcze mieliśmy podpiąć sobie pod... Co no? Aha, bo źle sobie. Weźmiemy go w tryb auto. On sobie oporność szuka. A my nie chcemy oporności, proszę pana. Musimy się ręcznie wspomóc. Aha, bo ja go nie włączyłem. Widzicie? Sorry. Czekaj, dajemy w tryb auto. On dlatego głupieje. O, i od razu znalazł. Dlatego mówię, no za dużo bym chciał pokazać, za dużo myśli, a nie zawsze wszystko idealnie. Mierniczek jest fajny. Będę z niego korzystał. Dobrze, na przykład zmniejszymy mu napięcie. Weźmy pierwsze, zjedźmy na przykład na 10 V. Bardzo ładnie. Tu weźmiemy tak. A pierwsze wyzerujemy. Kurczę, nie udało się. Jest 1 V. Także fajnie mierzy też. Dobra, rozepniemy. Oj, już prawie 12 minut. Muszę się streszczać, bo... I jeszcze bodajże... O, wykrywanie przewodu. Tu ubiorę przewód, który idzie do zasilacza.
Fajnie pokazuje. Mówię, dużo funkcji ma. Bardzo polecam poszukać nawet informacji jeszcze na internecie, bo ja mam ograniczony czas, także niestety wszystkiego nie mogę pokazać, nawet co bym chciał, bo bym musiał trwać film bardzo długo, a żeby was nie zanudzić, to po prostu muszę to się ograniczać. Dobrze, dziękuję Ci za oglądanie. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Liczę na kciuka w górę, subskrypcję i do następnego razu. Cześć!